Cześć, tu BlackRock. To jest taka zapowiedź krótka na temat playlisty Minecraft Multiplayer. Będzie to playlista, na którą będę wrzucał filmiki z multiplayer z moimi kolegami. Nie wiem jeszcze, z kim będę kręcił, ale na pewno niektóre filmiki będą zagrane z użytkownikiem, który też ma konto na YouTubie pod nickiem Carlos35077 i z nim właśnie będę nakręcał chyba te pierwsze filmiki. Jak się potoczy dalej, no to zobaczymy. Start będzie nie wiem kiedy tej playlisty, tylko który dzisiaj jest. Dzisiaj jest 20 listopada. To nie wiem, gdzieś tak 25 już na pewno będzie filmik. A więc zapraszam do oglądania. No i zobaczymy.